Jest klapa kompletna.
Mówi się, że Mrągowo z drona ładnie wygląda. Ale jak wyglądają osiedla i to z bliska? Przekonajmy się. A tu zaraz roztopy, po co wydawać pieniądze?
<laughs> Tak. Tu na parking wjechać, to robisz, zobacz, a tutaj wjedź. Tu gdzie stoi samochód. Już nie mówiąc, że to są miejsca parkingowe.
Kościół?
Tak?
Ile minęło czasu od opublikowania postu na Spotted?
Jakieś 2 godziny? Godzina?
Nie, godzina.
No, mówiłem, że godzina.
No chyba się da.
A da się? Jak najbardziej. Jeszcze jak. I tyle go widzieli.
Nie wiemy, co się tutaj za bardzo dzieje.
Odśnieża jakieś 10 metrów kwadratowych. I jedzie i tyle go widzieli.
Znaczy tutaj poruszać się po parkingach, ogólnie rzecz ujmując, wjechać na parking, czy poruszać się pomiędzy blokami drogą osiedlową, jest chyba jedną z największych tragedii, jaka może spotkać kierowcę. Raz, że nie ma miejsca, żeby się w ogóle wyminąć, gdzie normalnie te drogi są na tyle szerokie, że dwa samochody mogą się wyminąć. Po drugie, wjazd na parking jest tak utrudniony przez muldy, że trzeba zakopywać się, dosłownie trzeba buksować lub też mieć osobę, która pomoże z rana na przykład wyjechać z parkingu. Bo często pługi przejeżdżają i zgarniają muldy prosto pod koła samochodów stojących na parkingach.
W tym momencie odśnieżone zostały 3 miejsca. Czy są tu jakieś dziwne przydziały, że ktoś dostaje tylko jeden blok i później odjeżdża?
Nie wiemy. Musimy udać się, panie kamerzysto, patrz w tamto miejsce i gonić pług. Także za mną. Tam jest. No i to by było na tyle. A teraz chodźmy to skontrolować.
Chyba uda mi się tutaj przejść.
Udało mi się. Teraz sześciu salto.
Żyję.
Miejsca parkingowe zostają takimi, jak były. No dobra, no tu jest tak na plus, bym powiedział.
Tak.
Tutaj też pan przejechał, zrobił swoje.
Nawet to wygląda.
Jest ok.
Także plusik.
Ja jestem świadomy, że jeśli są obfite opady śniegu, no to nikt nie nadąży, prawda? No ale troszeczkę by można było poprawić. Nawet w samym mieście na poboczach jest masakra, żeby gdzieś wjechać i stanąć. Nie? No, ja jestem akurat z polskiej wsi, bardzo ładna miejscowość i no główne drogi mamy odsypane, no ale chodniki to wiadomo, we własnym zakresie działamy, nie?
To znaczy główne drogi, te krajowe i te główne są nieźle, tak? Tak jak widać. Te boczne, mazurskie, ptasie osiedla są trochę słabo. Nie ma się gdzie wyminąć, trzeba szukać miejsca. My prowadzimy naukę jazdy, także jak wpadniemy gdzieś w jakiś miękki śnieg, mamy ciężko po prostu się z tego wygrzebać.
Także ogólnie powiem moim zdaniem, że drogi główne, bardziej główne, no są, nie jest źle, ale osiedlowe jest klapa kompletna. Wąskie przejazdy, czyli wyminąć się już nie można, także jest bardzo, bardzo, bardzo źle. Jeżdżę dużo, wiem, także dlatego myślę, że jest bardzo, bardzo źle.
Jak pani zaobserwowała pracę pługów na przykład?
To znaczy, no, z racji zmian nocnych i dziennych to widać, że jeżdżą. Widać, że jeżdżą, a zdecydowanie to jest na pewno za mało. Na pewno jest za mało na to, co mamy w tej chwili, co się dzieje.
Nawiązując do wstępu. Tak, Mrągowo może i jest ładne. Z powietrza i może też dla przechodniów, ale dla kierowców to jest istne piekło.
Ej no, that was so harsh.
Czyli nie mów do mnie językiem bogów.